Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi dla byka. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję karty. Pierwsza karta to jest zdrowie. Dwójka pentakli. Druga karta miłość i uczucia. Wieża. Praca. dziesięć monet. Finanse. Głupiec. Rodzina i przyjaciele. Cesarz. Niemiłe w tym miesiącu. Trójka kielichów. Miłe w tym miesiącu. Diabeł. Zdrowie, dwójka monet. Zwróć uwagę na postawę czy na kondycję ruchową. Miłość i uczucia, wieża. To jest duże otwarcie oczu, duże wyjaśnienie. Mogą pojawić się kłótnie. Kłótnie, które są rezultatem wcześniejszych niepotrzebnych zdarzeń czy działań. To jest zmiana, która nie zawsze nam się podoba, czy spodoba się stronie przeciwnej. Jednak ta zmiana jest nieunikniona i konieczna. Praca. dziesięć monet. To jest poprawa sytuacji finansowej, bezpieczeństwo finansowe, podział majątku, spadek, sprawy zawodowe i finansowe, które łączą się z domem czy z rodziną, dobrze się zakończą. Finanse. Głupiec. To są alimenty, dziecko. W tym miesiącu mogą się nam nie trzymać przy nas pieniądze. Możemy być rozrzutni. Może zabraknąć nam takiej rozwagi w wydatkach. Rodzina i przyjaciele, cesarz. Ojciec, ojcostwo, zapewnienie potomstwu tego, co jest najlepsze. To też jest opieka. Możemy dać lub dostaniemy wsparcie.
Niemiłe w tym miesiącu trójka kielichów. Niemiła może być zabawa, żarty, mogą być odwołane spotkania. Też jest takie nadużycie czyjejś przyjemności albo to jest nadużycie naszej przyjemności. To jest również przypadkowa ciąża. Również niepotrzebny był kontakt, zawarcie kontaktu, patrząc na diabła. Miłe w tym miesiącu diabeł. Możemy udaremnić podstęp. Nie damy się oszukać. Uwolnimy się od niezręcznej sytuacji czy od osoby. Zrezygnujemy z kuszenia. Nie damy się wkręcić albo uda nam się kogoś wkręcić w swoje potrzeby. I to będzie bardzo nieeleganckie. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.